Zapraszam na kolejny odcinek. Ok, zaczynamy kolejny odcinek. Na początek kilka słów podziękowania dla Was, dla wszystkich widzów tego kanału. Jest nas już, czy jest Was już blisko 13,5 tysiąca. Także bardzo dziękuję za to, że te subskrypcje tak bardzo ładnie nam wzrastają. Witam nowych widzów, wszystkich widzów, którzy oglądają ten film, a jeszcze nie zasubskrybowali tego kanału. Zachęcam do subskrypcji, tak żebyście byli na bieżąco z nowymi filmami, które pokazują się na naszym kanale. No i oczywiście motywuje nas to do jeszcze cięższej pracy i do publikowania jeszcze większej ilości coraz lepszych filmów. W ostatnim czasie na kanale pojawiło się kilka różnego rodzaju poradników, między innymi poradnik dotyczący zestawów feederowych, poradnik dotyczący przyponów feederowych. I pod tymi filmami zamieszczaliście dużo komentarzy. Bardzo często przewijały się tam komentarze, w których prosicie o to, żeby pokazać, w jaki sposób przygotowuję przypony do szybkościowego łowienia drobnej ryby. No i postanowiłem, że w tym filmie pokażę Wam, jak takie przypony stosować. Ale zanim pokażę, jak wykonać ten przypon, kilka słów o tym, dlaczego w ogóle takie przypony należy stosować. Łowiąc na zawodach wędkarskich, przede wszystkim zależy nam na tym, żeby do maksimum wykorzystać czas, który macie przeznaczony na łowienie i żeby jak najefektywniej wędkować. I jedną z czynności, czy jedną z rzeczy, którą możecie zrobić, która bez wątpienia poprawi Waszą szybkość, jest przygotowanie przyponów do szybkościowego łowienia ryby. To są przypony wykonane na haczykach z długim trzonkiem. Takie haczyki pozwalają na szybkie wypinanie ryby. A na końcu tego trzonka ja zawsze zakładam specjalny stoper, który zabezpiecza nam robaka przed zsuwaniem się na żyłkę, dzięki czemu na jednego robaka możecie wyciągnąć kilka, kilkanaście ryb. Nie musicie co jedną rybę zmieniać przynęty, macie więcej czasu na łowienie, no i możecie łowić bardziej efektywnie i osiągać wyższe wyniki. I teraz pokażę Wam, jak takie przypony przygotować.
Pokażę Wam teraz, w jaki sposób przygotowuję przypony do szybkościowego łowienia drobnej ryby. Na początek haczyk. Moim ulubionym haczykiem są gamaki 1050N. To jest idealny haczyk do wykonania tego typu przyponów. Cechą charakterystyczną tych haczyków, zaraz Wam pokażę, jest ich dosyć nietypowa budowa. One są wyposażone w bardzo długi trzonek, wąski łuk kolankowy. Najważniejszą rzeczą jest tutaj ten długi trzonek. Taki długi trzonek pozwala nam bardzo szybko wyczepiać łowione ryby. No i o to nam chodzi. Zastosowanie haczyków z krótszym trzonkiem niestety w wypadku tego typu przyponów się nam nie sprawdzi. A dodatkowo gamaki 1050N to są haczyki, którymi naprawdę możecie przerzucać dziesiątki, jeśli nie setki ryb. Są wykonane z grubszego drutu, z bardzo mocnego drutu i to również jest istotne przy szybkościowym łowieniu drobnej ryby, żeby nie musieć co 3, co 5 ryb zmieniać haczyka, bo on jest po prostu rozgięty. Właśnie z tych powodów korzystam z tego haczyka. Generalnie używam haczyków 16 i 18, bardzo rzadko 20. 16 jest dobra na jednego grubego białego robaka, 18 jest fajna na pinkę, 20 to już naprawdę muszą być bardzo drobne ryby i jakieś bardzo odchudzone pinki zakładane na haczyk. Dobra, to jest nasz haczyk, o nim możemy zapomnieć. Kolejny element zestawu, czyli żyłka. Generalnie przy tego typu przyponach łowimy raczej ryby niewielkie. Ryby za 30, 50, 60 punktów. Stąd ta żyłka nie może być, znaczy nie musi być za gruba, nie może też być za cienka, bo chodzi nam o to, żeby pewnie wyciągać ryby, żeby nie było konieczności tych mniejszych ryb podbierać podbierakiem. No i idealna średnica żyłki, którą używa się do budowy tego typu przyponów, to jest około 0,11, 0,12 mm. Ok, teraz tak. Samo wiązanie przyponów pokazywałem na ostatnim filmie, więc jakoś szczególnie nie będę się na nim skupiał. Po prostu szybciutko zawiążę przypon. Także musicie wybaczyć, że po prostu stanie się to szybko, bez jakichś szczególnych rozdrabniania, bez jakiegoś szczególnego rozdrabniania się na detale. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Trzonek jest dość długi, także można zrobić nieco większy węzeł, żeby on nam ładnie równolegle wypozycjonował haczyk. Węzeł mamy już zawiązany, teraz dotniemy sobie nadmiar żyłki.
Podciągniemy pod łopatkę węzeł. Teraz pokażę Wam w zbliżeniu, jak wygląda węzeł. Jak widzicie, on jest dość spory. Żyłka była obkręcona dookoła trzonka około 20 razy, no ale właśnie o to chodzi, żeby ten węzeł był dość długi, ładnie pozycjonował nam haczyk i także w taki sposób, żeby żyłka wychodziła równolegle do trzonka. No i to jest dobrze, czy prawidłowo zawiązany haczyk. Teraz nasuniemy na niego stoper, który będzie zabezpieczał nam robaka przed zsuwaniem się nad żyłkę. I teraz tak, taki stoper wykonuje się na kilka sposobów. Bardzo często zawodnicy, wędkarze wykonują taki stoper z kleju dwuskładnikowego. Ja tego nie robię z kilku powodów. Po pierwsze, wykonanie takiego stopera z kleju jest znacznie bardziej czasochłonne, a po drugie, przynajmniej w moim przypadku, ten stoper po prostu nie był tak trwały. Często dochodziło do uszkodzeń tego typu przyponów. Ja wykonuję stopery z izolacji na tego typu przewodach. To jest akurat kabel chyba od monitoringu, z tego co pamiętam, ale podobne kable znajdziecie w przewodach telefonicznych, w przewodach do klawiatur. W każdym razie generalnie są to przewody służące do transportu danych czy energii w różnego rodzaju bardziej zaawansowanych urządzeniach technicznych. Ok, no i widzicie, tutaj mamy część tej izolacji już zdjętą. I teraz musimy sobie dociąć krótki, powiedzmy 2-milimetrowy stoperek. Tego typu stoperek nie może być za długi, po prostu nie przejdzie nam on przez łuk kolankowy haczyka, zwłaszcza jeśli mamy dość twardą izolację, no to wtedy mamy spory problem, żeby ten stoper zaciągnąć na trzonek. No i tak jak powiedziałem, docinamy 2-3 mm stoperek. No i teraz musimy nadziać go na haczyk. I teraz jest dość istotna sprawa. Można sobie bardzo ułatwić wykonanie tego typu stopera lub bardzo, bardzo lub troszeczkę utrudnić. Ważne jest to, żeby średnica tej gumki, którą zakładacie na trzonek, była relatywnie niewielka, czy niewiele większa od powiedzmy średnicy drutu, z którego wykonany jest haczyk. Powód jest bardzo prosty. Jeśli ta średnica jest tylko nieznacznie większa, no to bardzo łatwo zaciągacie stoper na łuk kolankowy, podciągacie go do węzła, wciągacie go na sam węzeł, tak jak tutaj.
I stoperek jest gotowy. Jeśli mielibyście ten przewód troszkę grubszy, no to jest problem, że ten stoper zaczyna nam się przesuwać na żyłkę. Musicie używać dodatkowego kleju, żeby przykleić ten stoper do haczyka. Natomiast w takim wypadku jak tutaj, stoperek zaciągnięty jest na sztywno, na węzeł. No i w zasadzie nasz przypon do szybkościowego łowienia drobnej ryby jest gotowy. Teraz jedyne, co pozostaje nam, to zmierzyć długość, zawiązać pętelkę i zmagazynować go w pudełku na przypony. Jak widzicie, wykonanie tego typu przyponów jest bardzo proste. Stosując tego typu przypony, do minimum ograniczacie czas, który potrzebujecie na zmianę przynęty w trakcie wędkowania, a na jedną przynętę możecie złowić kilka, kilkanaście ryb, co bardzo wydatnie wpłynie na Wasz wynik. Po prostu będziecie łowić więcej ryb, będziecie osiągać lepsze wyniki, czy to prywatnie, czy na zawodach. No cóż, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak było, no to koniecznie wstawcie lajka. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to jest tam taki mały czerwony guziczek z napisem subskrypcja. Możecie go teraz zniszczyć kursorem waszej myszy. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.